To jest książka arcybiskupa Życińskiego. Okazuje się, że on po swoim odejściu jeszcze ciągle jest płodny. Mianowicie w jego komputerze zostało odnalezione szereg różnych plików, które zawierają rozmaite niepublikowane przez niego teksty pisane z różnej, z różnych okazji. I to się okazuje składa na bardzo piękną książkę. Nie ma tam jakichś istotnie nowych idei w porównaniu z tym, co biskup Życiński publikował gdzie indziej, ale jest to właśnie w takiej formie eseistycznej, może bardziej popularnej, ta jego filozofia, jego teologia tam przedstawiona, to się bardzo ładno całość układa i rzeczywiście myślą przewodnią tych wszystkich esejów jest pewnego rodzaju napięcie, które zresztą w myśli chrześcijańskiej się pojawiło od dawna, pomiędzy transcendencją Boga, Boga, który wykracza poza nasze możliwości w ogóle zrozumienia, i Boga, który jest równocześnie immanentny w świecie, bardzo bliski. Ta książka się zmaga właśnie z tym zagadnieniem. Także rzeczywiście czekajmy do marca i będziemy ją czytać.